Jednym z ciekawszych problemów, który został poruszony w trakcie kongresu na wielu sesjach, jest to, że aktualnie najlepsze efekty przynoszą terapie łączone. Co to znaczy? To znaczy, że nie opieramy się tylko na jednym urządzeniu czy na jednym preparacie, ale ze sobą to łączymy, wykorzystując działanie obydwu albo nawet kilku różnych urządzeń czy różnych preparatów. Jednym dla mnie z ciekawszych elementów było to, że bezpieczne i bardziej efektywne jest łączenie ze sobą laserów ablacyjnych i laserów nieablacyjnych. Na przykład łączymy frakcyjny laser dwutlenkowęglowy z laserem nieablacyjnym neodymowo-jagowym pikosekundowym, na przykład w zakresie likwidacji blizn. Dzięki temu ten efekt, który uzyskujemy, jest lepszy i uzyskujemy go w znacznie krótszym czasie. Również bardzo interesujące jest na przykład łączenie laserów z zabiegiem osocza bogato-płytkowego. Nie tylko efekt uzyskiwany jest lepszy, ale co też bardzo istotne dla pacjenta, okres rekonwalescencji jest znacznie krótszy. Także naprawdę łącząc między sobą różne sprzęty, różne substancje, różne zabiegi, uzyskujemy wiele korzyści. Nie tylko z zakresu efektywności, ale również czasu trwania rekonwalescencji, co dla pacjenta jest również bardzo, bardzo istotne.